Dzień dobry, witajcie serdecznie. Jak tam wasza majóweczka poszła? Weekend majowy? Było te trzydzieści stopni, co? Jak zapowiadali. dziesięć pierwszego, dziesięć drugiego, dziesięć trzeciego. Jakby nie liczyć, trzydzieści stopni. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj waszym i moim gościem Lord Voldemort <laughs> Fundacji NASZPIKOWANI. Mówiłem Marlena, że to wykorzystam. Marlena Czajkowska. Znacie ją z, z działań związanych z Fundacją NASZPIKOWANI, ale o tym to potem. Zaczniemy troszeczkę od prywatnej strony. Łączy nas coś, e, wspólna pasja, bo bawisz się w fotografię.
Tak.
Bo widziałem cię, poznaliśmy się bodajże na ewencie, na którym był, no tak powiedzmy, no bliżej się poznaliśmy, na evencie, na którym był Michał Wiśniewski. Biegałaś wtedy z aparatem, porobiłaś fajne zdjęcia. Skąd się wzięła pasja?
Od zawsze była.
Od zawsze?
Od zawsze. Od, od małego w sumie.
No gadaj trochę, gadaj.
No. <laughs>
No taka, słuchajcie, Marlena jest wygadaną dziewczyną, widzicie ją na pewno na Instagramie, a od zawsze była. No od zawsze była.
No od zawsze była, no co tu mówić. <laughs>
Ale zajmujesz się bardziej profesjonalnie tym tematem, czy to jest tam bardziej...
Od, od dwóch lat bardziej tak profesjonalnie, bo tak ogólnie to cykam zdjęcia jakoś tam dwanaście lat będzie, ale no tak bardziej profesjonalnie od dwóch, czyli drobne zarobki i tak dalej, tak, sesje dla innych na zlecenie.
Mhm. Mhm.
No to
Masz swój, swój pan fanpage, który tam rośnie z tego co widzę. Słuchajcie, nawet go lubię, bo konkurencję, konkurencję, konkurencję trzeba obserwować i patrzeć pod tego, młoda krew.
<laughs> Nawet. <laughs>
No ja ci powiem, że ja się na przykład zaraziłem, mnie zaraził fotografią świętej pamięci pan Wiktor Wołkow, z którym miałem przyjemność być na plenerze i to takim nie byle jakim, bo lataliśmy samolotem nad Biebrzą i wtedy podpatrywałem pana Wiktora, jak, jak fotografuje. No i wtedy tak się, że tak powiem, zaraziłem czymś takim. A ty się kiedyś zaraziłaś? Chwaliłem, pochwaliłem się.
Trudno to powiedzieć tak naprawdę. No ja, ja mówię, no kiedyś...
No ale nie wiem, ktoś ci dał aparat, mówi, masz.
Nie wiem, nie wiem, nie pamiętam w sumie, jak to się zaczęło. Mama kupiła mi mój pierwszy aparat w dwa tysiące dziewiątym roku. Wtedy miałam, nie wiem, czternaście lat i jakoś zaczęłam robić zdjęcia swoim koleżankom, tak?
I tak poszło.
Zaczęłam profil na Max Models, założyłam jako fotograf i zaczęłam tam z tymi dziewczynami chodzić na takie amatorskie sesje.
Kto nie wie, kto nie wie, co to Max Models, to, to, to jest taki, taki portal, gdzie zrzeszający fotografów generalnie zajmujących się modelingiem.
E, I tam fotograf może spotkać modelkę, modelkę, modelka może spotkać fotografa, znaleźć sobie. Temat F T P to jest pewnie ci znany, czyli e, zdjęcia za pracę. Dobra, bo to tak gadu gadu.
No.
Jak będziecie chcieli skorzystać, ja polecam. Siebie też polecam. To my siebie polecamy na, na wzajem.
Tak, polecam. <laughs>
Kaśka ma mind <clears throat> z tyłu za kamerą. Dzisiaj mamy oboje głupawkę. Nie wiem, skąd to się wzięło. Może dlatego, że słuchajcie, w Białymstoku dzisiaj jest słońce. Także jest, przychodzi wiosna, a witamina D, która jest, której nam brakowało przez tyle, tyle miesięcy, w końcu nas zaczęła atakować i pewnie stąd dobre nastroje. O. Yy, Dobra, Marlena, ty w Naszpikowanych kiedy się pojawiłaś?
W Naszpikowanych jestem od jakoś dwóch lat, od marca dziewiętnastego roku.
Mhm.
No, pojawiłam się z wyższych powodów, ponieważ moja córeczka była podopieczną Naszpikowanych.
Mhm.
No i dzięki niej tutaj teraz działam już te dwa lata.
Czyli twoja mała miała białaczkę?
Tak, tak.
I ten, ten powód, powód wyższy, czyli po historii trafiłaś tutaj i postanowiłaś wspomóc Rafała i, i Wesołą Komandę.
Znaczy w sensie to y, Rafał y, wraz z całą załogą Naszpikowanych, w sumie <laughs> zmusili, żebym pracowała.
Mhm.
Y, <laughs> chcieli, abym tu była. No po prostu zżyłam się z nimi jak rodzina, tak? Y, ile ja mam, kurczę, y, momentów, że chcę stąd odejść, tak? Bo mnie przerasta ta cała sytuacja, wracają mi te starsze wspomnienia, które były no, nieprzyjemne.
Tupiesz, tupiesz nóżką i dobra, mam dosyć, idę sobie.
Tak, jak się czyta historię swoich podopiecznych, wszystko wraca z osobistych doświadczeń, tak?
Mhm.
I ile razy się chce to zostawić, no ale jest taka właśnie taka moja Lilia, która mówi: mama, ja cię wspieram, tak, jestem z tobą i no ja muszę być tu dla niej po prostu, no.
Mhm.
Ku jej pamięci. <laughs> Tak.
Ku jej pamięci. Chcesz o tym opowiedzieć naszym widzom, jak to było? Ja wiem, że to są ciężkie tematy, zaczynam widzieć łzy w twoich oczach. Natomiast wydaje mi się, że nasz cykl Naszpikowane rozmowy jest właśnie w tym celu. Krótko, chcesz o tym opowiedzieć?
Zależy jeszcze co.
To opowiedz swoją historię w takim zakresie, jaką chce, jak, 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 jak chcesz ją opowiedzieć.
W sensie, jak się wszystko zaczęło?
No, jak się zaczęło, jak się potoczyło.
Więc tak, może od tego zacznę, że ja zaczęłam pomagać w fundacji, yy, ogólnie pomagać, yy, rzecz biorąc, yy, ludziom chorym na nowotwory krwi, ludziom po prostu potrzebującym w innych, w każdych innych sferach, po mojej własnej tragedii, która mnie spotkała.
Mhm.
Tak naprawdę mnie to wcześniej nie interesowało, bo mnie to nie dotyczyło, tak? Dlatego y, mam też taki komunikat wszystkim, że no, choroba może spotkać każdego i czy to mnie, czy ciebie, czy wszystkich dookoła, jutro, pojutrze, za miesiąc, za kilka lat.
No bo białaczka atakuje znienacka.
Zawsze może tak być. Znienacka, tak. U nas zaczęło się od siniaczków, bo Lilia była kilkumiesięcznym dzieckiem i ona dosyć szybko już zaczynała chodzić przy meblach, stawiała swoje pierwsze kroki.
Mhm.
No ale <clears throat> pojawiały się jej te siniaki na głowie, na stópkach, w takich miejscach, gdzie nie powinny się one pojawiać, bo
Ale zaczęłaś się zastanawiać, nie uderzyła się czy coś, tak? Brałaś pod uwagę takie rzeczy, czy...
tak, ile razy ja partnera byłego swojego y, opierdzielałam z tego powodu, że jej nie dopilnował, bo ona upadła na główkę czy coś.
Mhm.
Y, zaczęłam porównywać później zdjęcia y, z mojego synka Kacpra, y, który w tych samych miesiącach też również zaczął chodzić, no ale on nie miał tych siniaków, tak?
Mhm.
No i coś, żarówka się zapaliła, że coś jest nie tak po prostu, bo to był tylko jedyny objaw w naszym przypadku, tak?
Mhm.
A ich jest mnóstwo. Pojechaliśmy do pediatry.
No ale wtedy o tych, o tych objawach nie wiedziałaś, tak? Bo nie pracowałaś przy tym, nie, nie, nie wiedziałaś, co jest, czyli pojechaliście do pediatry tylko z, z tym takim...
Nie, bo się naczytałam już.
Skie...
No, <laughs> tak, tak, gogle było odpalone.
A już się naczytała.
Naczytałam się wszystkiego, tam, że anemia i tak dalej.
Aha.
No. Nie brałam pod uwagę nawet nowotworu. To było, po prostu byłam nastawiona na taką anemię, tak?
Mhm.
Nie wiem, albo niedobór tych płytek, jakaś tam małopłytkość, ale no nie na nowotwór, tak? No i pojechaliśmy. Sama zażądałam skierowania na krew.
Mhm.
A później to już krótka piłka, bo z laboratorium, jak pojechaliśmy następnego dnia, no to zadzwonili, aby jechać od razu na S O R. Tak, no i
No i kompleksowe badania. I jak mocno była zaawansowana białaczka?
tak, tak. Bardzo mocno. Lilia miała białaczkę na szpikową M siedem, czyli najgorszej kategorii, jaka tylko może być.
Mhm.
No, na M siedem nie ma,
Nie ma ratunku.
nie ma ratunku.
Czy na M siedem jest, byłby ratunkiem przeszczep?
Niekoniecznie. Nie, jest, M siedem jest bardzo, bardzo, bardzo mało na całym świecie, tak? No to
Czy zadawałaś pytanie lekarzom i no sobie to na pewno, tak?
ona była...
Skąd się wzięła ta białaczka?
Czy nie miałaś siły już po prostu?
Ja się naprawdę szukałam źródeł, skąd to mogło się wziąć i tak dalej, tak?
Mhm.
Ale tak naprawdę nikt nie zna odpowiedzi na to pytanie. Bo zazwyczaj białaczka szpikowa dotyka starszego społeczeństwa, a nie niemowląt.
Mhm.
To jeszcze ta najgorszej kategorii, tak?
To ile Lilia miała, jak zdiagnozowano?
Osiem miesięcy.
No to to faktycznie bardzo szybko.
No. I co, no, a co do przeszczepu? No, to praktycznie na cały świat była tylko jedna osoba, która miała już krytyczną granicę wieku, gdzie już się nie bierze takich osób pod uwagę zazwyczaj, odrzuca się je.
Mhm. Mhm.
Miał pięćdziesiąt pięć lat pan. A druga opcja to była krew pępowinowa z Australii. Dwie osoby praktycznie, tak? Znaczy jedna osoba w wieku pięćdziesięciu pięciu lat, a druga to krew pępowinowa na cały świat. Dlatego kurczę, zostanie potencjalnym dawcą szpiku jest naprawdę ważną rzeczą. Jak ktoś może, no to powinien to zrobić. Jak ktoś może. A ludzie traktują to, jakby nie dotyczyło to ich. I widzę, jak marna nawet jest pomoc w tych czasach, tak?
Mhm.
W tych czasach mamy COVID i tak dalej, on tylko się liczy.
To o tej pomocy zaraz, zaraz porozmawiamy.
No.
Czyli powiedziałaś, że to, że jesteś tutaj z nami, to zawdzięczasz swojej córce, która gdzieś tam z góry na ciebie patrzy i mówi: ty matka, ja cię obserwuję i ty masz tu pomagać innym. I tak, i tak, tak się tu trzymasz tego statku.
Tak.
Marlena się zajmuje social mediami. Ty się zajmujesz Facebookiem, zajmujesz się Instagramem, zajmujesz się kontaktem z, z potencjalnymi darczyńcami waszymi. Jak wygląda, jaka jest rzeczywistość? Bo tak, powiedzieliśmy sobie, wiemy, że jest w tej chwili COVID, że jest ciężko. No wiadomo, wszystkim jest nam ciężko, ciężko jest przedsiębiorcom, jeszcze gorzej jest właśnie stowarzyszeniem i fundacją. Jak wygląda w tej chwili sytuacja?
No ciężko, no nie ma co owijać w bawełnę. No jest ciężko, tak. Ciężko pozyskać nawet darczyńców czy sponsorów, żeby ktoś pomagał. Tak jak wcześniej to robił, bo sam nawet nie ma na to pieniędzy. No.
Gadżetów macie dużo, bo z tego jak się wchodzi do, do, do fundacji, to będę zapraszamy wszystkich serdecznie, to tutaj gadżetów jest, jest dużo, natomiast wydaje mi się, popraw mnie, jeżeli się mylę, że odzew ludzi licytujących jest coraz chyba słabszy.
Coraz słabszy, tak.
Czy myślisz, że to jest kwestia zasobności portfela?
Myślę, że między innymi.
Marlena, jak można wam pomóc jeszcze? Jak można tobie pomóc w, w, w działaniach fundacyjnych?
Jak można nam pomóc? No, Być z nami, obserwować, tak? Wpłacić chociaż tą złotówkę, chociaż raz na <laughs> jakiś czas, tak?
Raz na jakiś czas.
Zawsze złotówka to coś do przodu. Podarować coś na licytację. No ja na przykład posprzątałam ostatnio swoją, swój dom tak, tak mocno, że się pozbyłam wszystkich różnych, że tak powiem, pierdół typu ozdób na stół, parapet i tak dalej. No. I teraz mam tylko jedynie kwiatki żywe na parapecie i to mi wys...
Które pewnie też za chwilę przekażesz na licytację.
<laughs> Ja wszystko przekazuję na licytację.
<laughs> Jak gościłem Huberta, znaczy, słuchajcie, dziwnie to brzmi, no, my jesteśmy tu u siebie i gościłem Huberta, dzisiaj goszczę Marlenę.
<laughs> No.
Jak rozmawialiśmy z, z, z Hubertem, Hubert zaapelował właśnie o, o to, jak macie coś fajnego, to żebyście przekazywali fundacji. Rozumiem, że ty to jak najbardziej też podtrzymujesz.
Oczywiście, że tak. Tak.
Szukamy darczyńców, no przede wszystkim finansowych. Fundacja na dzisiaj ma około sześćdziesięciu podopiecznych.
Tak.
Ta liczba rośnie cały czas. Potrzebujemy, słuchajcie, nie, nie, nie owijajmy w bawełnę. Potrzebujemy czego? Has, kasy, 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 kasy.
Tak, no nie ma co owijać w bawełnę. No mówię, nawet ta złotóweczka, kurczę, no to co tydzień z portfela, no to już naprawdę od każdego byłoby super, bo mamy osiem, osiem i pół tysiąca obserwujących na Facebooku, tak, fundacja ma, więc no kurczę, tak dwa złote, dobra, złotówka nie, dwa złote, no nie, co tydzień, no kurczę, już fajna kwota by była, no, od każdego.
Mhm. Mhm. No to już jest wiele. No to jest osiem i pół tysiąca, słuchajcie.
<laughs> No.
No to jest osiem, was osiem i pół tysiąca na Instagramie, ile mówisz? Jest?
Na Instagramie, na fundacji cztery osiemset, jakoś tak.
No to jest tak, w sumie daje dwanaście, no dwanaście tysięcy, odjąć, że to mogą być wspólne, czy zakładamy jest około dziesięć tysięcy. Każdy z was po dwa złote miesięcznie, to jest, słuchajcie, dwadzieścia tysięcy. dwadzieścia tysięcy to jest takie bezpieczne zaopatrzenie, myślę, jednego podopiecznego. No są podopieczni, którzy, którzy wymagają wpłat na, na poziomie czterdziestu tysięcy, tak? Natomiast dwadzieścia tysięcy plus licytacje, plus jakieś tam wpłaty od darczyńców, sponsorów, to już się robią z tego potężne pieniądze.
No właśnie. A jeszcze jakbym y, mogła swoich, ze swojego konta prywatnego, no to jeszcze byśmy, byśmy mieli więcej, tak?
No.
No to kurczę, ale się nie słuchają niestety.
Słuchajcie, zauważcie jedną rzecz. Jak wejdziecie sobie na grupę licytacje, Fundacja NASZPIKOWANI Licytacji, zauważcie, że pewne gadżety licytują Rafał Dubiejko, Marlena Czajkowska, Hubercik, Pawełek Skowroński. No wszyscy, to są ludzie, którzy są stricte związani z fundacją, mimo to licytują, napędzają tą, a y, chyba tutaj mistrzem jest Paweł Skowroński, prawda? On najwięcej wylicytowuje. Także nie dość, że gość wkłada swoje życie, swoje serce, swoje pieniądze, to jeszcze licytuje rzeczy, które notabene i tak za chwilę przekazuje dalej znowu na, na licytację.
No, licytacja. Jeszcze mama naszej podopiecznej też najczęściej licytuje.
Hmm.
No. <laughs> Więc
Słuchajcie, myślę, że y, dzięki wam, y, może nie myślę, jestem pewien, i to dzięki wam fundacja funkcjonuje. Y, to dzięki dobrym ludziom, dobrej woli y, to wszystko, że tak powiem, działa i, i, i nie będzie takiej sytuacji, że y, mała, małe dziecko odchodzi z tego podołku tylko dlatego, że nie było szansy mu pomóc. Pamiętajcie to, co, o czym mówiła Marlena, ja powtórzę jeszcze raz, rejestrujcie się w bazach danych, bo to jest bardzo ważne. To nie boli, wystarczy oddać trochę krwi. Jak pamiętacie rozmowę z Edytą, która była dawcą dla Madzi, ona powiedziała wam, że oddanie szpiku drugiej osobie to jest po prostu kilka godzin leżenia na kozetce, oddawania krwi. To nie ma igieł w biodro, jak było kiedyś. Technologia idzie całkiem, cały czas do, do, do przodu. Może będzie kiedyś tak, że yy, nie wiem, że wystarczy nasz włos yy, czy kropla krwi, że to się później sklonuje i będzie można oddać sklonowane komórki.
tak, no ale no, niestety tak nie ma, nie? <laughs> Ale jeszcze chciałabym dodać właśnie co do tej sytuacji z Lilią moją. Mamy tu podopieczną Madzię, która, do której pasowało naprawdę bardzo, bardzo dużo osób. Było kilkadziesiąt tysięcy, jak nie więcej, pasujących potencjalnych dawców szpiku. I ta Edyta, dawczyni, ona była z miasteczka obok, Białegostoku, także naprawdę fajny to był traf.
Mhm.
A z kolei w mojej sytuacji, tak jeszcze przypomnę, były raptem dwa warianty na cały świat. Także jeszcze raz chcę powiedzieć, że to jest bardzo, bardzo ważne, więc jeżeli, jeżeli możecie, to zarejestrujcie się, bo uratujecie kogoś życie.
Rejestrujcie się, bo jak nie, to na, naślę na was Voldemorta. Zobaczycie, <laughs> że będzie was straszył. A jeszcze dogadamy się, weźmy, zrobimy tutaj seans, dogadamy się z Lilią i Lilia was będzie nachodzić po nocach i będzie wam śrubkę wkręcać i zobaczycie. Szybko przybiegniecie do R C K I K u, żeby się zarejestrować. Może jak się skończy pandemia, zorganizujemy tutaj znowu taki ten zbiór chętnych, spis chętnych, jak było na, na rynku Kościuszki. Może pandemia się skończy i też będzie można się spokojnie rejestrować.
No.
Moi kochani, Marlena Czajkowska to jest ta dziewczynka, która wam, przepraszam, że tak mówię, mówię dziewczynka, ale ty jesteś drobna, jak dziewczynka wyglądasz, taka młoda, bo jesteś młoda. To ona, ona nakręca Facebooka NaSZPIKOWANI, Fundacja NASZPIKOWANI, ona na, na, nakręca Instagram. To do niej, jak macie jakiekolwiek problemy, śmiało możecie pisać, na pewno wam odpiszę. Może nie o każdej porze dnia i nocy, ale wiem skądinąd, że potrafi nawet w sobotę wieczorem, w niedzielę odpisać osobie zainteresowanej.
To, to Hubert bardziej łaskawy jest.
Czy Hubert. E, słuchajcie, dwoje cudownych ludzi, dwoje cudownych pracowników Fundacji Naszpikowanych, e, Marlena i Hubert, to są ludzie, którzy naprawdę robią kawał dobrej i wielu ludziom potrzebnej roboty. E, nie wiem, o tak się robi. Słuchajcie, serduszka, tak, nie wiem jak, i tak dalej. Marlena Czajkowska, Maciek Berger, Fundacja NASZPIKOWANI. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie, wytrwanie do końca tego odcinka. A my już będziemy mieli dla Was fajnych rozmówców. W przyszłym tygodniu mamy już parę tematów umówionych, ale to nie zdradzimy. Oglądajcie naszą stronę. Tam będą na pewno zajawki, z kim będziemy rozmawiać. Trzymajcie się. Hej!